I też w drugą stronę, więc to, co ty robisz z tymi mężczyznami, moim zdaniem to jest pójście w taką, wiesz, my kobiety w naturalny sposób mamy swój network. Ja na przykład wiem, że w razie kryzysu ja się mogę oprzeć na 5 moich bardzo bliskich osobach, kobietach. I jak widzę wśród mężczyzn, to bardzo wielu z nich nie ma się oprzeć czasami na nikim. I to jest przerażające. A wiesz, gdzie to widać najbardziej? U ludzi starszych.
Tak.
Te kobiety dalej się spotykają, nawet się zapisują na uniwersytety trzeciego wieku, organizują sobie wycieczki. Mężczyzna starszy, jak nie złapie <laughs> jakiejś kobiety, to naprawdę po prostu, powiem to brutalnie, umiera.
Po części to wynika z braku naturalnych zagrożeń, bo znowu biologicznie rzeczywiście my szliśmy na wojnę, czy tam szliśmy walczyć, czy zdobywać, czy chronić granic, nieważne, a kobiety siedziały, czekały i tworzyły sobie network i budowały swoje życie społeczne.
Tak.
Kobiety robią to nadal, ale mężczyźni nie mają naturalnych zagrożeń, więc się pogubili.